Wracamy po krótkiej przerwie. W którym się skacze?
<laughs> O, i znowu spadł.
Nie no.
A nie, teraz nie spadliśmy tak wcześniej. Następne podejście i jest.
Jest.
Heps, no, im dłużej trzymasz klawisz, tym dalej skacze, tak?
Chyba tak, tak mi się wydaje.
O.
Nigdy się na tym tak naprawdę nie zastanawiałem.
<laughs> Te save'y są epickie, naprawdę.
Te są epickie. Powinniśmy je usunąć, no ale już trochę za późno.
Ale <clears throat> no, nagrywać od początku nie chcę. On wstał.
Na co dzień nie używam tak wulgaryzmów, jesteśmy bardzo grzeczni.
O i zemdlał chłopak. Za dużo się pije, wtedy się leży.
No, Piotrek, ty chyba o tym najlepiej wiesz.
<laughs> Nie, ja nigdy nie piłem piwa, nie miałem piwa w ustach.
<laughs> A no w sumie racja.
Nie pi ja nie piję alkoholu, może napojów wysokoprocentowych.
A to piwo ma mało procent.
No, piwa mają mało, ale ja mówię o wysokoprocentowych. Typu spirytus.
No. <laughs> Typu spirytus.
<laughs> To...
No tam dziewięćdziesiąt procent ma.
dziewięćdziesiąt cztery nawet skacze.
A denaturat ile ma?
Naturat? Nie wiem, około dziewięćdziesiąt dziewięć, ale na pewno nie sto.
No nie ma to jak w grze o szlachetnym rycerzu opowiadać o procencie denaturatu. Ale jesteśmy po prostu sobą. <laughs> Nie będziemy udawać, kim nie jesteśmy, prawda?
Nie udajemy nic, nie udajemy nic. W ogóle nagrywanie na spontanie, jak to mówią dokładnie.
Nagrywamy na spontanie.
O, idziemy.
Trzeba powspominać stare czasy.
Ciemność, widzę ciemność.
No.
O jest jo, jest jo, jest jak on wygląda.
O ja!
Popatrzcie na jego kolana, po prostu są boskie normalnie.
Kocham tego kolesia.
On się na nogach jakoś moim zdaniem nie umie utrzymać.
Mm.
Jest i on.
Dobra.
A gdzie jego stopy? O, ku...
O kurwa.
o, a nam zapieł do... Oj, oj, chyba padniemy.
Oj, o kurwa.
Pierwszy de... Nie, pierwszy taki wielki dead na bossie.
Mhm.
Zjarajmy się, użyjmy wody, żeby nas nie waliło. I kontynuujemy.
No. Dobra.
Skuszy go Marcin chyba, nie?
Piotrek, bądźmy na chwilkę cicho, niech widownia usłyszy jego piękny śmiech.
Jakby się, jakby gwizdek połknął.
<laughs> Uwielbiam go po prostu.
No. <laughs> Inteligentny. O, o.
Tutaj możecie zobaczyć piękną grę Piotrka.
Oczywiście, oczywiście.
Hmm. Kiedy pierwszy raz grając w Hype'a pokonuje Grand Slacka bez żadnego problemu.
<laughs> Lata...
Wow.
O, a się zarzucił chłopak.
To coś mi to przypomina. Tego nie mogę sobie przypomnieć co.
Czekaj, może w Gears of War trójce te maulery czy jakoś tak z tymi, z tymi takimi toporami.
Tak. Możliwe, możliwe.
Te tarczoki, jak to na nich nazywamy. O, o. I zaraz w taki oto sposób ten nasz drogi, duży, długi kolega zamieni się...
Duży. To ja już mam większego. <laughs>
<laughs> A ci nie mówiłem o tym, ty z Bereźniku.
Oj, przepraszam.
Zobaczmy na... No, jeszcze kilka razy go czepniemy. O.
Oj.
Jest i patrzcie.
Jest!
I... Coś... O, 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 brzuch będzie żygał. I skurczył się, no i... Oto w piękny sposób, jak się ucieka w tej grze.
Co to jest?
Łapmy go. Jest.
Trafiłem go?
No.
Jezus, całe dzieciństwo uciekało mi do tej dziury.
Trafiłeś go. Dostaliśmy coś dodatkowego, jakiś różowy napój.
Jezus Maria, gdzie on jest?
Tam, switaśny napój.
Fioletowy eliksir. Aha, no tak, pamiętam. Tutaj coś jest?
Weźmy to.
Mhm, zajebiście.
Nie, yeah, mamy napierśnik.
Na, no, to się nakłada na piersi.
No, a jakoś tego nie ubrał.
No nie za bardzo.
Zasejwujmy. Każdy rycerz w tej grze pod-, musi dobrze <laughs> sejwować.
<laughs> Dokładnie.
Idźmy dalej.
Jo, znowu sobie coś przypomniałem. Jezus Maria.
No, no mów, mów Marcin, mów.
Później, no ten kominek też odegra bardzo dużą rolę.
<laughs>
Może nawet dzisiaj w nocy to zobaczymy, ponieważ mm, pobijamy rekord.
Pobijamy rekord, przechodzimy całą grę.
Prób o nie, tędy. Prób próbujemy po prostu siedzieć całą noc i grać. Gdzie dojdziemy, tam dojdziemy. Moim zdaniem dojdziemy do trzeciego taskana. Piotrek, co ty obstawiasz?
Jak się postaramy i uprzemy, o teraz ten rycerz tu będzie, a pamiętam, przyjdzie teraz nasz ten krzyżok.
Skąd wiesz?
Grałem w tą grę z tobą, nie?
Ale to kiedy było?
<laughs>
Nawet ja tego nie pamiętałem.
Ja pamiętałem, nie wiem, jakoś tak mi się przypomniało.
Zasłużyłeś na napierśnik pierwszego smoka.
Templariusze wredni jadowici.
No.
Teraz im pomagamy, jak grałem w Assassin's Creed, to ich tępimy jak nie wiadomo kogo. I pójdzie sobie, i tyle go widzieliśmy.
<laughs> Krzyżac. Właśnie, Piotrek, ty mi ostatnio wysłałeś ten link, kiedy ma A C trzy wyjść. Co sądzisz o tej grze?
Yy, o tej grze A C. Moim zdaniem to będzie coś nowego. Yy, nie znowu jakiś durny, odgrzewany kotlet typu Revelations i Brotherhood. Yy, tak, Assassin's dwa.
Tu byłem chyba.
Nieprawdaż, ponieważ yy, każda z kolejnych części to po prostu kontynuacja jednego i, to same, jednego i tego samego. Przydałoby się coś nowego w końcu.
No wiesz co, ja grałem w jedynkę, grałem w dwójkę i grałem w to na P S P, więc nie za bardzo się orientuję. Chyba była jeszcze dwie albo jedna część.
Yy, Brotherhood i Revelation przeszedłem wszystkie, bo jestem bardzo dużym fanem tej serii, aczkolwiek to jest odgrzewane, ro-, po prostu zaczęło się z tego robić Call of Duty, no bez urazy, no.
No tak. Mówisz tutaj oczywiście o multiplayerze, tak? Call of Duty.
O tak, o nie, tak, o multiplayerze oczywiście.
Bo jeżeli wspominam fabułę Call of Duty, to była genialna.
Call of Duty, Call of Duty, y, każde Call of Duty w porównaniu do Battlefielda jest po prostu w, w singlu moim zdaniem najlepsze. Nie ma porównania.
Ja muszę powiedzieć, jestem wielkim fanem Koda, grałem we wszystkie części, praktycznie no.
Za to ja jestem fanem Battlefielda, no.
<laughs> Tutaj właśnie różnimy się tym, że Piotrek bardzo lubi taktyczne gry, w których trzeba zastanowić się, jak przejść. Ja bardzo lubię gry, w których trzeba po prostu kogoś rozpierdolić.
Dokładnie. Dlatego jeden zawsze, y, każdy z nas kupuje osobną grę i zawsze przy-, mamy tom i tom ogólnie.
No i, i nigdy nie możemy się z- dogadać, jaką grę tą samą kupić, żeby sobie nią razem zagrać.
Des- Dokładnie, dokładnie.
Chyba jedyna taka gra, która nam się udało, to B C B C dwójka, dokładnie.
Battlefield Bad Company dwa, tak, tak. Jeszcze chyba y, w Call of Duty Modern Warfare dwa graliśmy, lecz ja potem sprzedałem.
A no tak, tak, tak.
A ty, tak, tak, jeszcze tam mieliśmy razem.
Ba- Brotherhooda też miałeś wtedy co, ale nie graliśmy wtedy razem.
No nie, no bo mi go dałeś, pożyczyłeś mi go. <laughs>
No nie, od Dawida go wtedy wziąłeś. Tak, tak, tak.
Ta, Dawidek, aha, no tak.
No Dawid miał też wtedy.
No właśnie, pozdrowienia dla Dawida, mojego ziomka z Niemiec.
Oczywiście, oczywiście. Który nudził mi całą noc, że mu wysłał es em es-a na wspaniałą grę pod tytułem Tibia.
Oczywiście jesteśmy też wielkimi fanami tej gry. Nie, nie żebyśmy obrażali tutaj fanów oczywiście, prawda?
Oczywiście. Mm, Tibia jak Tibia, gra wciągająca jak... No taka prawda, no.
No mówisz jak ten dokument z T V N-u.
<laughs>
<laughs> Gdzie, gdzie dziecko pobiło mamę krzesłem, bo mu wyłączyła.
A słyszałeś o tym, że koleś w Ameryce zabił matkę Xboxem, bo w nią rzucił?
No, genialne po prostu.
<laughs> Ponieważ grał bodajże w jakąś część Call of Duty, czytałem w jednej gazecie i po prostu no, rzucił w nią Xboxem, no moim zdaniem żal konsoli, no ale jak to <laughs> nie.
<laughs> Naprawdę. Co ta matka konsola ważniejsza.
Dokładnie, dokładnie.
Dobra, tutaj.
Jedziemy w górę, naciśnijmy guzik.
Dobra. Wiesz co? Trzeba sprawdzić, gdzie teraz trzeba się dostać. Gdzie?
No też tak uważam. siedem minut, siedem minut.
Dobra.
Jedziemy w górę, jedziemy w górę.
Irytuje mnie ta muzyka z miasta. Właśnie.
Jest taka, taka na siłę cukierkowa.
Tak, tak. Ale ogólnie jeżeli miałbym całą ścieżkę dźwiękową z tej gry oceniać, to powiedziałbym, że jest genialna. Jedyna chyba gra, która miała lepszą ścieżkę dźwiękową od tej gry, to według mnie jest Red Alert dwa. Mm.
Osobiście nie grałem w tą grę, ale widziałem, jak Marcin gra, także też polecam.
No, mm, widziałeś Red Alert dwa czy czy?
Tak, tak. Dwójkę i trójkę ogólnie.
No tak, bo...
Bo dwójka była jedna P S jeden bodajże, jak dobrze pamiętam. Przy...
Dwójka, dwójka była na komputer.
Nie, P S jeden, jedynka.
Jedynka była na, jedynka była na P S jeden.
I w jedynkę to w jedynkę grałem na P S jeden.
No tak. E, jesteśmy, f-, to znaczy może ja, ja jestem fanem Red Alert. Bardzo podobała mi się mm, Tania. <laughs> Tania? Tania jej było? To taka cycata blondynka u Aliasów, u Ajedów.
Tania, no. <laughs> Tak, Tania. No jak to Tania kobieta, nie?
Jak to Tania kobieta, dokładnie.
<laughs> O niskich obyczajów.
A tam nie wiem czy niskie, ale...
No, ta, ale Tania, no.
Ba-, bardzo fajna ta gra.
O. Dzi...
Szczególnie trzecia część, kiedy co, co, pomiędzy misjami wyskakują cytaty laski i opowiadają o celach misji, prawda? <laughs> Kiedyś ci pokażę, Piotrek.
<laughs> Taka, to, to taka tak zwana motywacja, nieprawdaż, Marcin?
Motywacja.
<laughs> Wrócisz, a dam ci coś. <laughs>
Wrócił Adam z tym. Mam nawet plakat z tej gry, potem ci pokażę.
Okej, okej. Gdzie jesteśmy?
Tutaj.
W klasztorze, tak?
Wiesz co, tu jesteśmy, tu musimy dojść.
No to do, do księdza idziemy się spowiadać do krzyżaku. No dobra, kontynuujmy.
No. Czy, czy to nie ten grubasek był tam w klasztorze?
E, tak, teraz będziemy chodzić do Masa bodajże. Ten tego żarłoka dużego.
No tak. Bardzo lubię tę postać, bardzo jest...
Ojej, epicka, fajnie się potem po niej skacze, jak spadnie z góry. Oj, przepraszam, nie spoilujmy, nie spoilujmy.
Właśnie, spoilujemy trochę za bardzo, postaramy się nie spoilować.
No i zaś Robin Hood padł. Jego brat.
Coś...
Robin Smród teraz.
No.
No też padł.
Nie mogę się doczekać drugiej epoki, kiedy ci rozbójnicy, czy to trzeciej, kiedy będą bardzo przyjaźni ze mną i będą mi pomagać tutaj w grze.
No oczywiście, oczywiście. Następne ładowanie. Moim zdaniem za dużo tych ładowań.
Nie, a powiem ci, że trwają bardzo krótko.
Ale jak na tamtą grę to było dobrze.
Ten, który siedział ze mną w celi.
Zdobył napierśnik. Wiedziałem, że gdy zostawię otwarte drzwi, wpadnie w pułapkę. Zatrzymać go! Przybył tu, aby ukraść klejnot.
Jaki zdrajc, dziecki pies.
Uważajcie, uważajcie!
Dokładnie.
No jak to krzyżoki, jak to klasztor.
Jak to krzyżaki? Jak to katoli... Nie, dobra, nie można tak mówić.
E, nie obrażamy katolików, Marcin, ale jak to tamte czasy, to krzyżaki to były śmierdziele, no nie?
No.
Wyznawcy kościoła z, tak naprawdę grzeszyli jak się dało najbardziej.
No ja ci muszę powiedzieć, że ja bardzo lubię krzyżaków, bo po prostu bardzo podoba mi się kultura, kiedy um, wypo będąc wyposażonym w sprzęt rycerza, tak miecz, kolczugę, idziesz na wojnę, idziesz na krucjatę i po prostu zabijasz ludzi.
I prujesz kogo chcesz. W imię Boga!
Dlaczego tego nie mogę wziąć?
W imię Boga.
Imię Boga. I z... Dlaczego nie mogę tego wziąć?
No nie wiem, może już masz full mały, może wszystko.
Chyba Bóg. Bo, no kasy.
No nie wiem, nie wiem.
Bóg chyba.
Wbijajmy. O, drzwi nas prawie przyczasły, ale...
Czar.
Jak tam było? To chyba trzeba jakoś, to się musi schylić, jak nacisniemy jakiś guzik moim zdaniem.
Nie, nie, nie mam pojęcia, wiesz.
O właśnie, chyba tak i ona teraz tak zejdzie w dół.
Co to?
A nie.
A, nie za bardzo.
A to może skoczyć na nią z góry?
Masz rację, Piotrek, masz rację. No zależy mi na zdobyciu tego czaru, bo po prostu nigdy w tej grze nie, nie przykładałem uwagi do czarów, a myślę, że...
O, widzisz, trzeba skoczyć.
No, myślę, że są jakimś tam dużym elementem.
Nie mamy chyba już miejsca, Marcin.
Tak, tak, limit dwieście plastików, Jezu Maria.
O, mówię.
Ja cię udało się!
O, weźmiemy ten czar. A mi się wydaje, że to po prostu potem schodzi na dół. <laughs> Ale...
Możliwe, wiesz?
Jak się przyjdzie, o jest. Ucieszony Hype.
Electrius Magicum Trójca. Ustawię sobie ten czar, może będzie przydatny.
Oczywiście.
Tutaj, może przedstawię tutaj menu, ponieważ um, nie wszyscy wiedzą, o co w tym chodzi. Tutaj mamy do wyboru różne rodzaje strzał. Następnym są klucze. No jak widać nie, nie ma ich zbyt dużo, ale klucze są, klucze są.
Ale klucze są. A więc
E, tutaj są przedmioty specjalne, właśnie jak napierśnik, czy różne takie rzeczy, które będą potrzebne w dalszej grze. Tutaj są eliksiry, no i czary.
skończymy to menu i zrobimy przerwę lekką, ponieważ czas nam się kończy i jak coś to do usłyszenia po prostu, no trzymajcie się, cześć.
No do usłyszenia, koniec.
Mhm.